Boli mnie dzisiaj mój pęcherz. Rozpierdolił mi dziś jaja, jebany browarek też. Wychlałam dwa browary, ale niedobre były. Wyjebane chuje. Co wy możecie wiedzieć o tym, jak to chlać? To jest plać. Rozjebało mi pęcherza, rozdymało dupę też. A mówiłam sobie nie, chlać nie będę już, o nie, jebać to. Dwa tyskie wlały w gardło się i jebać to. Te jebane psy dopierdoliły się dziś do mnie. Aleluja, Janek niesie chuja. Aleluja, Janek niesie chuja. Janek z chujem zapierdala na plecach codziennie do roboty. Wozi ziemniaki, rozpierdala w, w całej wsi wszystkie płoty. Chodzi do kościoła rano na siódmą z pełnymi gaciami. I z sadu rozpierdala pół jabłek, wyjebał babci wczoraj dwa banany. Aleluja, Janek nosi chuja. Rozpierdala swojego Mercedesa.